Hejka, hej kochani, witajcie. Relaksy mają dziewczyny.
Hejka. Brawl Stars. Ja gram w Roblox.
Może pomożecie mi rozebrać choinkę. Kończyły się warsztaty z akrobatyki. Dziewczyny się relaksują, odpoczywają, ale nie ma za długo relaksu, bo zaraz obiad i idziemy.
Jest za dużo. Łyżwy za dusią! Łyżwy za dusią!
Idziemy na łyżwy. Mika ma łyżwy, Lilka ma łyżwy, mamka nie ma łyżew. Muszę sobie kupić, bo cały czas wypożyczać trzeba. A może ja nie będę jeździć?
Mama.
Włożyłam wam wkładki w łyżwy, także macie ciepłe. I chodźcie może skarpety, bo... Zobaczcie, zobaczcie. Skarpety może y, powyjmujemy, takie cieplejsze. Spodnie narciarskie trzeba naszykować. Także choinkę cały czas mamy. Nie ma ochoty nikt jej rozebrać, złożyć. Dobra, robię obiadek, jemy i musicie troszeczkę odpocząć, naszykować rzeczy i wyruszamy.
Mama, mogę mieć zielone za Dusią?
Możesz, proszę, zielone, zakładajcie.
A za zielone. My mam, ja mam. Mama, ja nie mam. Ja też nie mam.
To nic, to nic, macie, macie no name.
Ja też.
Zakładajcie sobie po prostu na szyjkę.
No, I can't get it out of my head. Yeah, here's to the pretty guys that went inside your bed, to the really witty guys that went inside your head. So vivid, still feel it when I think about it. So vivid, still feel it when I think about it. And ten years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire.
Eee, rękawice zdjęłaś? <laughs> Gorąco ci?
No, mogę wziąć kurtkę.
Nie. Ja mam rękę tak, może być?
No.
Dawaj rękę.
Ale musisz się pospieszyć.
Dobra, pospieszę się bardzo.
Bo ty jeździsz jak ślimak.
Sama jesteś ślimak.
Ty jeździsz jak ślimak.
Ślimak, ślimak!
I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take a shot.
Lili gotowa na białe szaleństwo, ale pogoda taka średniawa. Kupiłam jej buty i deskę. Buty takie znalazłam na O L X-ie, bo stwierdziliśmy, zresztą wcześniej też kupowaliśmy tak, że nie ma sensu dzieciakom nowych kupować, bo co chwila Noga rośnie, rosną i one, ale jak ci ładnie, Lileczka. Pięknie ci sparowałam buty z innego miejsca, deska z innego miejsca. No to co, przygotowałaś się? Przygotowałaś się? Jejku, tamte wiązania tak ciężko chodziły. Pamiętasz, jak miałaś rękawice i ściągałaś i nie mogłaś i cały czas ci się blokowało, a tutaj pyk, pyk, pyk. Super. Próbowałam kiedyś, ale tyle razy, tyle razy upadłam na kolana i na dupkę, że ja...
Przecież łatwo jeździć.
O, mi się wyda... Znaczy, no może jak... Ale szkoda mi czasu na naukę. Już jak wiesz, jest sezon taki krótki, pogoda już się robi, zmienia.
Jeździsz nauczyć na nartach. A ja umiem na nartach?
Ty teraz na nartach chcesz? No umiesz na nartach.
A to super.
No dobra, no to wypożyczymy, bo to bez sensu. Na raz to wypożyczymy narty i możesz pojeździć i na tym, i na tym. Ale budki bardzo ładne. Zadbane, jak widziałam, niektóre są takie jakieś poniszczone, to zobaczcie, jakie ładne i kupiłam. Piękne mi się trafiło. A miałam właśnie pytać się was, czy nie macie na sprzedaż deski, butów, bo Lilusia nic nie miała. Wyrosła. Dziewczyny razem robią ciasteczka. Mówiłam tyle razy, że jak macie Thermomixa, to same możecie gotować.
No.
Robię ciasteczka, a ja tutaj biorę się za jajeczniczkę.
Writing about you, writing about you. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on fire, no eyes ever watched. Now you're searching for a different kind of high, getting drunk on somebody else's lines. They come to me in words, no, I can help it. Should probably just leave it, but I can't help it. And ten years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about you. Take a shower of my feelings again. No, I can't get out of
Proszę, proszę. Dziewczyny sobie naszykowały talerzyki i zobaczcie, połowę ciastek już nie ma.
Mm,
Zostawcie sobie na później.
Mm.
Po treningu albo po jakichś zajęciach będziecie miały.
To zrobimy drugie.
No, zrobicie drugie.
Do jutra już nie.
To teraz poodkurzać tam proszę. O, troszkę się nakruszyło.
Ja posprzątałam do zmywarki.
A ja tu. A ja wyniosłam śmieci.
<laughs> Nie wiem gdzie.
<laughs> Jakieś ciemniary. No dziewczyny, trzeba sprzątać, trzeba pomagać, takie jest życie. Zrobisz, ugotujesz, trzeba umyć.
Ja odkurzam!
Ja myję.
Ja, ja ja nie myję!
Dziewczyny grają w piłkę.
Dobra, Mija, teraz musisz mnie trafić albo przegrywasz.
Ale jakie one są cwaniarki! Ja widziałam, co wy Molindzie dałyście. Najpierw masło orzechowe miała,
Przegrałaś.
a teraz chodźcie zobaczyć.
Mama!
Znalazły starą matę węchową i dały Molindzie, bo przeszkadzała.
Bo Moli nam tak za, zabiera nam piłkę.
I w macie węchowej Molinda teraz niucha.
Dobra, chodź.
Dobra, Mika, ty teraz bierz książki.
Po co książki?
O, ja ci pokażę, które. Te, co mają twardą okładkę.
Ale wszystko później chowacie na miejsce. Tak, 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 na pewno schowają. Jest zupencja. Wlewamy. Czy chcecie e, grzanki z masłem?
Nie, bez
No dobra. <laughs> Dziewczyny, jakie robią sobie fajne zabawy.
No, dawaj.
Ale farci.
I co, liczy się?
Liczy się, no. Domowego cymbergaja. Dobra, dziewczyny grają, bawią się.
Nie liczy się.
A ja przyniosłam już jakiś czas temu, parę <laughs> miesięcy temu, kupiłam trochę rzeczy, żeby przesadzić tego kwiatka. Zobaczcie, jakie książeczki dziewczyny mają.
Tak!
O, Lilunia!
Co?
No dajesz!
Och, i tak mam dużo punktów.
A ja mam dwa.
Fajne są te książeczki. Mi się ostatnio sobie wzięła i czytała je. Kto to pogryzł? Molinda?
Chyba tak.
Boż to flądra.
Little Miss Trouble.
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 And ten years down the road, I still be sitting on the floor, writing about you, writing about you. Lines about midnight car rides and the color of your eyes, thinking about you, thinking about
Taką mieszankę warzyw dodamy do naszego curry. Mijutka sobie gra. W co grasz, Mijutka?
Stumble Guys. I wiecie co, widzowie? Już byłam dwa razy przy mecie, aż dwa, o takim dosłownie i ktoś mnie dwa razy wyprzedzi.
O kurczaki. No dobra, to ja już zaraz jedzonko nakładam.
No.
Lili pojechała dziś do koleżanki. Nasze curry, Mijutka, proszę. Moje. A z takimi warzywami powiem Wam, że też spoko. Monstera już jest taka. Liście są prawie na podłodze, więc trzeba to jak najszybciej ogarnąć. Nic z nią nie robię, a tu rosną kolejne. Mówiliście kiedyś, żebym wyrzuciła monstery, ogólnie roślinę trująca, jak mamy molindę.
Molinda nic w ogóle nie zwraca uwagi na kwiatki, nic nie niszczy. Zresztą nigdy nic nie zniszczyła. Naszykowałam sobie wodę z miską. Tutaj mam ziemię do kwiatków, tu mam doniczkę, którą przemyłam, znalazłam, chyba tej wielkości będzie ok. A tutaj to w ogóle znalazłam doniczkę na pomidory. Nie wiem, skąd ją mam, ale jest. Tu mam karmazyt, tutaj dalej ta ziemia. Tu mam korę właśnie, żeby mieszać. Tu mam specjalną jakąś do zielonych. Boże, jakie to wielkie. Molinda, przyszłaś? Jakoś tak delikatnie. Mam rękawiczki, mam nożyczki, tu trytytką
I take a shot of my feelings again.
przyczepiłam.
No, I can't get it out of my head. Ain't gonna lie, I kinda like the rush. Your mind was on
Musiałam zrobić przerwę, bo
Takie duże to auto!
wróciło nasze autko. Dwie stłuczki, jakie miałam, zostały zrobione. Znaczy w sumie trzy stłuczki, jakie miałam, były zrobione, więc w odstępie pół roku. Takie nieduże stłuczenia, uderzenia, ale chciałam, żeby było na super ekstra wszystko zrobione, żeby było piękne auto, a nie tu trochę rozwalone, tu trochę rozwalone. Jak się od razu nie zrobi, to wiecie, jak to jest.
eyes I ever watched. Now you're searching for a different kind of high. Getting drunk on somebody else's lines. They come to me in words, no, I can help it.
Dziewczyny zrobiły mi fryzurę. Dzięks. Już tak mniej więcej ogarnęłam. Kurczę, mokre mam te ręce. Muszę wysuszyć. A, a. Ciężko? O, no bardzo. Dobra. Na dno, bo mam tutaj takie dziury dość duże, żeby mi nie przelatywało. Włożę
To co, mogę otworzyć?
ręcznik papierowy, no. No i to jest karmazyt, Mija. Proszę, takie kuleczki.
Nawet ładnie pachną.
No, takie. Coś.
A auto mama nowe pięknie pachnie.
Auto pięknie pachnie, wyczyszczone. Nie papierosami w środku, prawda?
No.
Zastępcze śmierdziało strasznie papierochami.
Wow. Co?
Tak.
Z małą doniczką?
No, to ja małą doniczką będę, wiesz co?
Przy, dziurę
Nabierać. Co? Wiem! Moje ładne nowe pazurki z dziurą. Mieszankę. O, zobacz, widzisz, jaka jest ładna? Widzisz?
Mhm. Widzę.
Mika, ty to jesteś ogrodniczka, lubisz tak pomagać, prawda?
No.
Mamo, mogę użyć twojej drukarki?
A po co?
Żeby sobie wydrukować hamburgera na długopis trzy D.
Ja też chcę.
O, dobra, możesz.
No chodź, Lili, idziemy wydrukować.
Na ile mieszkamy? Trzy lata, dwa lata, trzy lata? Jakoś tak. W ogóle nic nie robiłam. No mówię wam, tylko podlewałam i taka ogromniasta urosła. Ja może wezmę to tutaj.
Tak. Nie no, dziewczyny muszą mi pomóc. Robimy Miusia.
Palma?
Palmę.
Ciężkie?
Nie ciężkie, tylko jak to ogarnąć? To musi być po środku jakoś.
E,
Ale to co? Trytytki do tego?
nie wiem.
Oj, poszedł liścik.
Wachlarz będę miał.
Wachlarz będę miała. Lili! Chodź do pomocy!
O, już mogę puścić.
No puść. Jejku, ale mi tu dziewczyny napomagały. Słuchajcie, okiełznać takiego wariata to dopiero był szok. Ale tutaj jeszcze trzeba.
Lili, zobacz.
Powiedzcie mi, gdzie to jeszcze?
Nie, nie, ja chcę mieć wachlarz.
Zawiążemy trytytkę.
Dziewczyny, gdzie to jeszcze? Tu jest jeszcze wachlarz.
Co ty jeszcze?
Musimy znaleźć.
Co musimy znaleźć?
Musimy znaleźć.
O, losie!
Ale fajnie wyglądam.
Miejsce!
Zobaczcie. Pip, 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 pip.
Dobranocka!
O matko, jakie to było męczące. I tak to jeszcze trzeba, bo taki o, trochę nieład jest. Ale do góry wreszcie poszło. O matko. Ale się umęczyłam.
Ładnie.
A mieliśmy jeszcze liście myć. Umordowałam się.
Ja nie.
No a teraz dziewczyny muszą, dziewczyny muszą posprzątać.
Sprzątanie.
Co dziewczyny muszą?
Posprzątać.
Stół.
Nie.
Misja zakończona. Ale jeszcze jeden kwiatek tutaj szykuje się do przesadzki.
O.
<laughs>
Ja podziękuję.
Ja też.
Feelings again. No, I can't get it out of my head. Yeah.